Dzień dobry Państwu, oczywiście na antenie Telewizji Republika. Cały czas trwa Dzień z Republiką. Ja witam się z Państwem ponownie i czas na kolejnego gościa. Jest nim pan Mateusz Wyrwich, Tygodnik Niedziela. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, panie redaktorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie redaktorze, właśnie to, co widzą nasi widzowie, słuchacze na antenie Telewizji Republika, to jest pierwsze merytoryczne posiedzenie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa, która ma zbadać legalność działania tego oprogramowania, ma wyjaśnić, kto był podsłuchiwany, czy to było legalne, jak, jak to działało, przeciwko komu, ile razy i tak dalej, i tak dalej. Czy pana zdaniem, właśnie powiedziałam, że to jest pierwsze merytoryczne mm, posiedzenie, czy pana zdaniem w ogóle powołanie, istnienie tej komisji, to co będziemy obserwować w ciągu następnych kilku dni, tygodni czy też miesięcy, jest merytoryczne? Czy rzeczywiście taka komisja powinna była powstać?
No właśnie, <laughs> to co pani powiedziała przed chwileczką, merytoryczne, no jest po prostu dość eufemistycznym chyba sformułowaniem, ponieważ, no cóż, wie pani, no tak samo można równie dobrze prowadzić komisję dotyczącą konika z pokładu Idy, więc chyba to tak mniej więcej będzie mi żartobliwie wyglądało. Proszę pani, <laughs> powiedział bodaj wczoraj, o ile mnie pamięć nie myli, minister prezydencki pan Mastalerek, że jeśli chcą prowadzić tę komisję, znaczy może nie komisję, dowiedzieć się czegoś więcej, to wystarczy po prostu zajrzeć do dokumentów. Oczywiście to będzie kolejna chucpa, żeby pokazać, że oczywiście to straszne zło, jakie było związane z, z PiSem, no i właśnie jakaś kolejna komisja, kolejny kilku jakichś <laughs> potworów zasiądzie z tamtej strony. Mówię, dlaczego używam takiego sformułowania, bo siedzący po prawej stronie i coś tam w tej chwili czytający, widzę na podglądzie człowiek, który w sposób ordynarny oklejał i dekorował swój samochód. No cóż on może w takiej komisji powiedzieć? Być tylko po prostu takim opluwaczem, który będzie próbował dyskredytować polityków PiSu. Więc <laughs> pani, no ja nie wróżę.
Czyli pana zdaniem skład, rozumiem, że niekoniecznie ekspercki. O, tak to możemy określić.
No wie pani, no jeśli tutaj za eksperta ma uchodzić pani Kluzik-Rostkowska, no, no proszę wybaczyć. Rozumiem, że pani Sroka, która była kiedyś policjantką, w tej kwestii może mieć coś do powiedzenia, to znaczy orientować się, co gdzie leży, jakie papiery gdzie leżą, ale myślę, że te papiery będą, będą po prostu podkładane w zależności od tego, Jak, jak ma być to śledztwo komisyjne prowadzone.
Mhm.
Zdumiewające, no ale prawdziwe. Im więcej komisji, tym prawdopodobnie, wie pani, no może dojść do takiej sytuacji, w której będzie połowa, połowa tych, jak oni się tam nazywają, posłów, przepraszam, że tak <laughs> sformułowałem.
Będzie zaangażowanych, rozumiem, w pracę jakiejkolwiek komisji, tak?
Tak, to są, pani, tak, to są dodatkowe, a to są dodatkowe pieniądze, to są duże pieniądze, bo pamiętajmy o tym, że są przewodniczący, wiceprzewodniczący i członkowie tych komisji biorą honoraria za posiedzenia, oprócz tego oczywiście, że uczestniczą również w, w tym, w posiedzeniach Sejmu, czy w komisjach sejmowych, będąc przewodniczącymi, wiceprzewodniczącymi.
Takie ma pan przypuszczenie.
I to też oczywiście związane jest z dodatkowymi honorariami.
Ale to jest chyba też reklama, ponieważ pojawiają się takie opinie, że tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z politycznym teatrem, z pewnego rodzaju show.
Oczywiście, że tak, ma pani rację, że to także jest reklama. Oczywiście w odniesieniu do niektórych polityków to może być antyreklama, ale wydaje mi się, że to są postaci, które będą chciały zabłysnąć, będą w jakiś sposób, myślę, próbowały startować w, w parlamencie, do wyborów Parlamentu Europejskiego za kilka miesięcy tych czerwcowych. Więc zawsze się to tam przyda, ale myślę, że jednak generalnym zabiegiem jest po prostu próba zafałszowania rzeczywistości i wszystko to, co jest związane z...
Panie redaktorze, to skoro pan powiedział o próbie zafałszowania rzeczywistości, to teraz zmienimy temat na sto konkretów, na sto dni Donalda Tuska. No podejrzewam, że tak jak my wszyscy, widział pan nawet takie banery reklamowe, które były wywieszone za Donaldem Tuskiem podczas jego spotkań z wyborcami. Okazuje się, że chyba jednak no nie to mieli na myśli posłowie Koalicji Obywatelskiej, bo na przykład pan Adam Szejnfeld, tutaj taka głośna wypowiedź, senator koalicji powiedział, że no chyba nie, no przecież nie na trzy miesiące, na kadencję byłem współtwórcą również tych programów. Nigdy nawet nie przyszłoby mi do głowy, że tworzymy program na całą kadencję i przecież to jest zupełnie niemożliwe i my nigdy tego nie deklarowaliśmy. No pamiętam, że na początku pojawił się taki, taki licznik spełnionych obietnic Donalda Tuska. Rzeczywiście dziennikarze kontrolowali, czy czy koalicja trzynastego grudnia się z nich wywiązuje, a teraz no chyba po prostu się z tego wycofują, trzeba powiedzieć wprost.
Proszę pani, no oczywiście, no to mało tego, że wycofują się z tego. Myślę, że jeśli zrealizują jedną czwartą tych swoich zapowiedzi, w tym takim, powiedziałbym, jeśli więcej, to w takim negatywnym tego słowa znaczeniu, to znaczy, wie pani, wyeliminowanie na przykład naszych bohaterów narodowych, zmiana, zmiana kierunku na lewicowy, na taki skrajnie lewicowy, jeśli chodzi o nauczanie młodzieży, wyeliminowanie hitu, czyli to, co było tak strasznie krytykowane i wszystkich tych elementów, które po prostu mają budować polską rzeczywistość, polską tożsamość, ale także stanowić o e, znakomitej formie gospodarki, no bo to, co się wokół teraz dzieje e, pana e, profesora Glapińskiego, zresztą nie tylko profesora Glapińskiego, ale w każdym razie tutaj w szczególności wobec profesora Glapińskiego próba, próba wyrzucenia profesora Glapińskiego, który, przypomnijmy, ma kadencję do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. No to jest oczywiście oprócz tego, że próba osłabienia złotówki, to także no to jest to zobowiązanie najprawdopodobniej, z którym przyszedł od towarzyszy z Berlina towarzysz Tusk, więc, czyli wprowadzenie, wprowadzenie euro. A, a jak wiemy,
No dobrze, czyli reasumując, panie redaktorze, rozumiem, że, że pana zdaniem koalicja trzynastego grudnia i Donald Tusk nic nie robią sobie z tych obietnic, no bo przecież mieliśmy i paliwo za pięć dziewiętnaście, i kredyt zero procent, i babciowe, no zobaczymy, co z tego wyniknie.
oczywiście, że tak. No wie pani, no to co się dzieje <laughs> dzisiaj na przykład, a wie pani, no w prokuraturze krajowej, w sądownictwie, to jedna wielka przestępcza działalność tej, tej formacji, która tak się, która tak wykrzykiwała konstytucja, konstytucja, a konstytucja...
No właśnie, a teraz chyba te koszulki muszą schować gdzieś głęboko na dno szafy. Panie redaktorze, bardzo dziękuję.
Praworządność, praworządność teraz krzyczą, praworządność, mówią, że tej praworządności nigdy nie przestrzegał PiS. No coś makabrycznego.
Pan Mateusz Wyrwich, Tygodnik Niedziela, był moim i państwa gościem. Raz jeszcze dziękuję.
Dziękuję bardzo, z Panem Bogiem.
A ja przypominam, że dziś pierwsze posiedzenie Komisji Śledczej do spraw oprogramowania Pegasus. Całą sprawę śledzi nasz dziennikarz Michał Jelonek, który wiem, że już jest z nami wraz z gościem. Michale, oddaję tobie głos.
Tak, a ze mną jest poseł Sebastian Łukaszewicz, poseł Suwerennej Polski i członek Sejmowej Komisji do Spraw Pegasusa. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, jaki jest cel powołania Komisji Śledczej do spraw Pegasusa? Dlaczego Donald Tusk, Koalicja trzynastego grudnia zdecydowali się rozpocząć pracę?
Mam wrażenie, słuchając trwającej właśnie komisji, że ten raport końcowy z prac tej komisji jest już napisany, bo większość wniosków dowodowych, które formułuje rządząca koalicja, są już z tezami, z góry postawionymi, postawionymi tezami. I mam wrażenie, że ta bańka, która została napompowana przez polityków opcji rządzącej, powoli zaczyna pękać, bo do tej pory, trwa posiedzenie komisji, nie usłyszeliśmy żadnego nowego ani wielkiego nazwiska, które miałoby nas wszystkich zszokować.
Na razie wiemy, że przed komisją mają pojawić się Zbigniew Ziobro, Beata Szydło, a także Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik. To mają być pierwsi, którzy stawią się i będą składać wyjaśnienia przed tą komisją.
O tym, czy będą to pierwsze osoby, które stawią się przed komisją, okaże się po, po tym posiedzeniu, które właśnie trwa. Jest szereg osób, które należałoby przesłuchać, między innymi Krzysztofa Brejzę w sprawie afery fakturowej w urzędzie w Inowrocławiu. My również mamy pytania do wielu osób. Nasze wnioski dowodowe właśnie będą przed za chwilę formowane na posiedzeniu komisji, więc będziemy również mieli bardzo, bardzo wiele pytań do wszystkich osób, które będą pojawiały się przed komisją. Jeśli chodzi o samą zasadność powołania komisji, no to warto sobie zadać pytanie, czy państwo ma być ślepe i głuche na działania przestępców, no bo jeśli tak, no to takie narzędzia są niepotrzebne, ale wiemy, że wykorzystywano również takie narzędzia trojany w latach poprzednich, w latach rządów Platformy Obywatelskiej, czy w innych państwach po prostu wgrywa się chociażby Staat Trojan, słynny niemiecki Trojan, wgrywany na urządzenia obywateli Niemiec, na terytorium Niemiec. I warto sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy państwo ma być bezpieczne w dwudziestym pierwszym wieku? Polska czy inne kraje Unii Europejskiej, Europy, państwa NATO mają czuć się bezpieczne w obliczu tego, co dzieje się na wschodzie. Te, te, te narzędzia dają bez wątpienia wiele korzyści dla bezpieczeństwa państwa polskiego w rękach służb.
Mam rozumieć, panie pośle, że to jest prezent dla Władimira Putina, odkrycie kart i mechanizmów, w jaki sposób służby funkcjonowały, działały.
Myślę, że tak. No, po części możemy takie sformułowanie stwierdzić, że to jest prezent dla obcych służb, nie tylko Rosji, no bo wszyscy się przyglądają temu, jak polskie służby pracują. Część jawna, która ma miejsce właśnie w tej chwili, po, pozwala na wysnucie pewnych wniosków dla obcych wywiadów.
O jakie nazwiska będziecie wnioskować oprócz Krzysztofa Brejzy? Kto powinien odpowiedzieć, kto powinien stanąć przed komisją?
No przede wszystkim prokurator Ewa Wrzosek, skąd powzięła pewne informacje przed, przed tym, zanim wszyscy się o nich dowiedzieliśmy. Ja osobiście będę składał wniosek o przesłuchanie e, pana doktora Osuny, z który, którego nie dopuściła Komisja Europejska do przesłuchania na e, forum Komisji dotyczącej Pegasusa, na forum Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego, przepraszam. E, to jest doktor po bardzo dobrej uczelni, Uniwersytecie w Madrycie i London School of Economics, który podważał raporty Citizen Labs, wskazując wprost na to, że można sfałszować rzeczy, które Citizen Lab przedstawiało, między innymi tutaj w Polsce.
Kiedy możemy się spodziewać stawiennictwa tych osób przed komisją?
To zależy od przewodniczącej, od prezydium komisji. No, jak państwo wiecie, my niestety nie mamy swojego przedstawiciela w prezydium komisji jako największy klub parlamentarny. Zostaliśmy pozbawieni tej możliwości.
To nie jest jedyny te, tego typu przykład, bo nadal swojego przedstawiciela nie macie w prezydium Sejmu.
Oczywiście, to jest kolejny przykład tego, jak wy- wygląda uśmiechnięta, demokratyczna Polska Donalda Tuska.
Sebastian Łukaszewicz, bardzo dziękuję, panie pośle. A my oddajemy głos do studia. Oczywiście będziemy do państwa wracać z tymi informacjami, naj, najświeższymi informacjami tutaj z Sejmu, gdzie trwa Sejmowa Komisja do spraw wyjaśnienia legalności działań służb specjalnych z użyciem oprogramowania Pegasus.
Bardzo dziękuję za tą relację. To był oczywiście Michał Jelonek i Komisja Śledcza do spraw Pegasusa, tak w skrócie możemy ją nazwać. Ja Państwu również bardzo dziękuję, ale oczywiście to jeszcze nie koniec. Zachęcam do pozostania z Telewizją Republika o godzinie czternastej serwis informacyjny, a następnie wracamy do studia z kolejnymi rozmowami. Do zobaczenia.